No i nie wierzę, czy to jest to, o czym myślałem od początku poszukiwań. Jeśli tak, to mega. Chyba mamy jakieś sreberko. O, tutaj. Witajcie kolejnego dnia. Wczoraj chodziliśmy z półtorej godziny, dzisiaj też mniej więcej mam tyle samo czasu, także robimy dalszą część tego pola. No i do zobaczenia przy pierwszych dołkach. Mam nadzieję, że dzisiaj po sreberko trafimy. Dobra, mamy pierwszy sygnał. Ile? siedemdziesiąt pięć. Wykopiemy i zaraz pokażę, co to będzie. Dobra, jest gdzieś wykopane. Położymy sobie wykrywacz. Dobra, jest gdzieś tutaj. Gdzieś, o, jest tutaj. Jest moneta. Zobaczmy. Cóż to takiego? Jedna kopiejka, super. Także mam nadzieję, że ta część pola będzie lepsza niż ta wczorajsza. Dobra, no i mamy kolejny sygnał, tym razem sześćdziesiąt trzy. Wykopiemy i do zobaczenia przy dołku. Mam to już wykopane. Kładziemy wykrywacz i szukamy, co to może być. Jest, gdzieś tu mamy w ręce. No, jest. Widzę jakiś guziczek. Przytrzyjmy go delikatnie. No, coś takiego, nie wiem, co to jest za guzik. Z jakimś takim jakby granatem. Nic, zrobię zdjęcie, będzie widać tutaj w filmiku, także zobaczymy. Jak ktoś się zna na guzikach, to będę wdzięczny za napisanie w komentarzu, co to jest za guzik. Mamy kolejny sygnał maksimum skali siedemdziesiąt siedem, więc wykopiemy sobie to razem. Mam nadzieję, że tym razem coś ciekawego.
Sprawdźmy. Dobra, gdzieś jest wykopane, więc kładziemy i szukamy. Dobra, jest gdzieś tu. O, już widzę, jest. Jest jakaś moneta. Zobaczmy, co to. Z tej strony całkiem wytarta. Z tej chyba też. Nie wiem, czy coś tu będzie widać na niej. Tutaj widać jakby jakiegoś orła. Jest dosyć gruba, ale nie wiem, co to może być. Tutaj był kolejny dołek. Strasznie dużo na tym polu jest takich żelaznych e, kółek. Nie wiem, czy to jest od jakichś uprzęży dla zwierząt. Znalazłem tego tutaj już może z pięć sztuk takich samych. Więc też jak macie pomysł, do czego to służyło, to możecie napisać w komentarzu, będę wdzięczny. Dobra, mamy kolejny sygnał blisko drogi. Ładny, już ja wiem, że to jest moneta, ale nie wiem jeszcze jaka. Weźmy ją. I co tutaj mamy? Hmm. Lekko przetrę, bo może być ciekawa. Oho, ho. Jest super. I to jaki piękny stan. Jeden grosz. tysiąc osiemset dziesięć. Fantastyczna moneta. Przepiękna. I bardzo ładnie zachowana. Także nie będę jej tutaj mocno przecierał o spodnie. No prześliczna. Super. Kolejny sygnał, też maksimum skali. Praktycznie jeszcze wykopałem, ale jeszcze nie wiem, co to jest, więc zobaczymy razem. Mam nadzieję, że jest. Jest jakaś moneta, ale niestety jest to tylko złotówka P R L, rocznik czterdzieści dziewięć. Tam była ta wcześniejsza złotóweczka, a tu dalej mamy ile? dziesięć groszy. Jest dziesięć groszy. Rocznik będzie widać? Widać. siedem trzy.
Także pozdrawiamy wszystkich widzów z rocznika siedemdziesiąt trzy, jeśli tacy są. I do zobaczenia przy następnych dołkach. Dobra, kawałek dalej był kolejny sygnał, siedemdziesiąt. Myślałem, że będzie jakaś moneta, ale tym razem jest to jakaś kulka i to taka dosyć spora. Ciężka. Nie wiem, takie jeszcze nigdy nie znalazłem. Znajdowałem mnóstwo jakichś szrapnelowych i muszkietowych, ale czegoś takiego jeszcze nie. Tak na, na grubość mojego palca jest. Standardowo liczę na Was, jeśli oglądacie filmik i wiecie, co to może być, to śmiało piszcie w komentarzu. Dobra, kolejny obiecujący sygnał, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery na skali. A już nie będziemy razem kopać. Zaraz jak wydobędę, to się włączę. No i zobaczmy, co to tym razem będzie. No dobra, jest. Już myślałem, że jeszcze nie będzie. No i nie wierzę, czy to jest to, o czym myślałem od początku poszukiwań. Jeśli tak, to mega. Chyba mamy jakieś sreberko. O, tutaj. No nic, podnosimy i patrzymy, cóż to takiego będzie. Jest jakieś jakby uderzone, ale na pewno nie przez szpadel. Co to jest? dwadzieścia kopiejek. tysiąc dziewięćset piętnaście. Superancko. Ale się cieszę. Czyli jednak warto przed wyjściem w pole pomyśleć to, o czym chciałoby się znaleźć. No i nie pozostaje mi nic innego, jak teraz pomyśleć o jakimś złotym dukacie przed wyjściem w pole. Ale ekstra. No i dzień mamy zrobiony. Pięknie się błyszczy. W domu ją podczyszczę i pokażę Wam na zdjęciu. Super. Dobra, miałem tutaj ciekawy sygnał. Już to wykopałem, trochę się namęczyłem, bo nie mogłem namierzyć. I to jest coś takiego. Jakieś takie jajowate żelastwo. Tutaj coś jest doczepione z tyłu. Nie wiem, co to może być. Hmm, ciekawe. Chyba nic na tym nie ma, żadnych zdobień. Nie wiem, co to mogło być.
Długo było bez sygnału. W końcu trafiłem i nawet nie muszę kopać, bo leży na wierzchu. Ale nie wiem, czy to nie P R L jakiś, czy coś innego. pięć złotych P R L. No niestety, ale zawsze to moneta. Dobra, mamy małą monetkę. Nie wiem, co to jest. Pewnie boratynka, ale jeszcze warto sprawdzić, czy coś na niej widać. Nic nie widać. Myślę, że to boratyna. Na sto procent. Dobra, i znowu blisko drogi. Mamy sygnał pięćdziesiąt. I jakaś ciekawa rzecz. Coś takiego. Jeśli macie pomysł, od czego to może być, to fajnie by było to zidentyfikować. Dobra, kolejna moneta. Tym razem dwadzieścia groszy. Rocznik czterdzieści dziewięć. Dobra, mamy kolejny sygnał po dłuższej przerwie. I jakaś taka, nie wiem, co to jest, jakaś nakrętka, czubek czegoś. Z takimi tutaj nacięciami, od jakiegoś pocisku. Nie wiem.